Świąteczną. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję raz dzwoneczkiem, żeby was nie myliły żadne materiały. Gramy sobie z kolegą.
Kij, że ja trochę później zacząłem nagrywać, dobra, nieważne, tego nikt nie słyszał.
No wytniesz to.
<laughs> Jak ja nie chcę mi się montować.
Będzie. Dobra.
Dobra.
Przywitaj się.
No, siemanko, siemanko, witam wszystkich oczywiście. Na kanale moim i tego otóż to pana.
Link do tego pana kanału jest w opisie.
Au. Do tego pana też jest. I gramy sobie dzisiaj w mapkę świąteczną pod tytułem...
Tu jest start.
Jaki tytuł?
Trudne święta? Nie.
Magiczne święta!
Magiczne. Za dużo tych mapek.
No. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Ustawienia, fabuła, zasady.
Render distance na 16, ojeju.
Game 2, nie cheatuj, chyba że będzie taka potrzeba. Zostaw jak na kanale autora. No, po wszystko powinno być zabezpieczone. Ustawienia, render 316 minimum, serio.
No, niestety, chmury wyłączone.
Game Mode 2.
Optifine shadery.
Przy nich ta mapa będzie bardzo ładna. Dokładnie. Potwierdzam.
No to już było.
Fabuła.
Fabuła.
Wcielasz się w rolę Michała, który ma 23 lata, kurwa, stary dziad. I są święta i jesteś zapracowany.
<laughs>
Musisz wykonać różne rzeczy.
To start.
Tak?
Zaczynamy, co?
Czekaj. O. Już. O. Dzień dobry.
No. No. Dzień dobry. Mam ciemno. Mapa świąteczna. Magiczne święta. Zobaczymy, jakie magiczne. O, jesteśmy. Znaczy jestem. Nie wiem, gdzie tego pana wydupiło. Co ty tam robisz? Ale ty daleko jesteś. Tepnij się do mnie. No, nie czytujemy wcale, jakby co.
<laughs>
No, dobra.
Czekaj, bo nie czytałeś. Ach, ale śnił mi się super sen. No cóż, pora wstawać. Chwila, chwila. Dzisiaj święta. Kurczę, mam dużo rzeczy do zrobienia. Może na początek dnia obejrzę sobie śnieżne Igrzyska Śmierci. Lecz one tylko raz w roku, w Wigilię. Zabieram się za oglądanie.
No to oglądamy.
Dobry? Adam, czy chciałbyś nam coś powiedzieć?
Turniej. Jakieś te... Okej, pozdrawiam rodzinę Adama. Jasne. Zaczynamy. Dobra. To zaczynamy. O nie! Nie!
Co?
Tepnij się do mnie.
O, jesteś. Wiesz, co to jest?
Co?
Quizy. Najpierw to trzeba zrobić ten, jak to się nazywa? O Jezu, ale to będzie ciężkie. Guzik, czy co to to?
A, bo to jest labirynt.
No. Co to jest?
Dobra.
No ja.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę wraz z dzwonkiem, żeby was nie minęły kolejne materiały.
I subskrypcję raz z dzwonkiem. Możliwe, że to...
Najgorzej jak my to ominiemy. No, siema.
No, tego jest dużo. Ja nawet nie wiem, jak to wygląda, ale to raczej jest jakiś przycisk, nie? Tu my zaczynali.
Pierwsze zadaniem Adama jest wyjście ze śnieżnego labiryntu.
To chyba trzeba iść w lewą stronę, tak mi się coś wydaje.
Ja zawsze miałem tradycję, że trzymaj się prawej strony, to zawsze nie wyjdziesz.
O. Ja trzymam się lewej, zobaczymy. Boże święty. Oj, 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 ale to będzie ciężkie.
No, nie będę ukrywał, faktycznie.
Wejdziemy, kurde, skończymy. No, jestem w tym samym miejscu już trzeci raz, nie?
<laughs>
Ten labirynt skończymy i koniec odcinka, bo już będzie powyżej 30.
A to czemu nie więcej?
Nie no, będzie jakieś 40, 30 pewnie. Kurde. Ej, stary, to ja to tak trochę źle, bo tu nic nie ma.
Trochę długo to trwa.
No, za długo aż. A jesteśmy we dwóch, nie?
No to to powinno pójść właśnie szybciej, a nie dłużej. Jeszcze chwila i po prostu włączę Game Mode 3 i sprawdzę, gdzie jest wyjście. Mów trochę częściej, bo ja nie wiem, czy po prostu ja cię nie słyszę, czy co.
Nie, nie czytujemy, nie czytujemy, jakby co, nie?
To nie jest survival, tylko mapka, więc można.
Teraz ten... No, o, znalazłem, jestem, chodź tu. Jest. Spoko, dawaj.
Parkour! To co ja uwielbiam najbardziej.
Auto jump, oczywiście trzeba włączyć.
O! Nie, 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 nie. Dobra.
Dobra, dobra.
Co ty robisz?
No spawn point. Chce ci się tyle skakać aż do tego.
Nie wiem, ja tu w ogóle nie umiem doskoczyć, nie?
Dobra. Jest.
Ej, ja w ogóle doskoczyć nie umiem.
Nie!
Dobra, weźmy sobie jednak to, bo mi się lepiej skakało.
Zobaczysz na odcinku, co ja zrobiłem.
Dobra.
Ej, na tej 1.14 się kurczę lepiej mi skacze coś.
Ej, ja tu w ogóle doskoczyć nie umiem, nie wiem, co 5.
No nie idzie, no.
Kuba.
Test.
Ja jestem teraz na początku, nie?
<laughs>
Bo ja tu nie umiem doskoczyć.
No ja jestem już prawie na końcu, tylko nie umiem tego kurna tam przejść. Tam są skoki na 5 już później.
No dobra, ja nawet nie umiem na 3 skoczyć. O, skoczyłem. Jestem pro playerem.
<laughs>
Teraz co? Kuba, ej, zobacz. Na lewo.
Czekaj. Wpisz sobie jak coś taką komendę. No 180!
No.
Na drugą stronę. I później się musisz killnąć. Czyli kill małpa... Znaczy no.
Wiem. A jak dam normalnie kill?
To nie przejdzie.
No.
Tak musisz pisać. W tym samym momencie zginęliśmy.
Ale to jest timing, chłopie.
Nie, nie, no! O.
Co?
Ci, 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 ci.
Jak nie, to mnie po prostu tepniesz, jak się wkurzę.
Nie, nie zrobię tego tak, kurde. Myślałem, że cheatuję.
Cały czas cheatujesz, więc.
Kto, ja? No kurde!
No.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, czy FPS mi się trzymią. Co dziad?
No nie, no. Jak ty zrobiłeś tą 360?
To jest 180.
No 180, dobra.
360 to chłopie. To ja nawet nie umiem.
To byś się, kurde, dookoła siebie przekręcił.
Kurde, tam jest ciężki skok.
Cały czas ginę, nie?
No a później masz skoki na 5 kratek i sobie pomyśl, jakie to jest ciężkie, skoro mi nie idzie. Dobra. Chcę ustawić tu spawn pointa. Za wcześnie się wybije.
Jest! Jest! Jest!
To sobie ustaw spawn point.
Spawn point. Ustawiłem. Już od razu.
Ajajaj.
Ej, znowu kill. Ej, co jest ze mną?
Jest! Spawn point? No ty chamie, dobrze spawn point ustawiłem. No ale dobra, przeszłem.
Tepaj się.
Mam się tepnąć?
No.
To nie jest oszustwo.
A tam, pieprzysz, taka komenda.
Chłopie, ja jestem pro playerem w Minecraft, nie?
Tak, no, no. No, ludzie mają naprawdę dużo szczęścia. Dobra, muszę wykonać rzeczy, które jest w magazynie na drugim piętrze. W skrzyni powinny być też pieniądze na kupienie rzeczy potrzebnych na święta.
Skorpion, spacja, Jakub, ta?
No, wysłałem ci link. Znaczy ten, o.
Co to jest? Kupić ziemniaki, 7 schabowych oraz 2 kurczaki, pójść na zakupy i kup ciastka, makowie, 20 ciasteczek oraz Coca-Colę, pieniądze są w skrzynce. Ale ładne widoki na tych shaderach są, serio. Ty się dobrze czujesz?
<laughs> Myju, myju. Robię. <laughs> Co tu jest?
Wóz.
Masz spatyka. Nie! Kurda! Cenzura plus 18.
Dobra, chodź.
Tam się nie da przejść.
A. Za gruby jestem.
<laughs>
Za dużo ciasteczek zjadłem. Ty, w ogóle trzeba posprzątać dom, nie?
Ej, takie pytanko.
Chyba. Bo taki usypiony, nie?
Po pierwsze, to ja bym zrobił tak. To wziął. To wziął. Daj mi wszystko, co masz.
To masz. Rzuciłem cię, jest piętro wyżej.
Bo trzeba zrobić to, co jest na liście. 7 sabów, 13 ziemniaków oraz 2 kurczaki. Ej, tak pytanie.
Co? No. Powiem tak. No. Ale przejdziemy tą mapę i co? Możemy jakiś mini survival? No przejść. Ej, to są prezenty, wiesz co?
No.
Ja je Jest problem. Czemu ty mi dałeś... Nie mogę tego wybrać. Awenturę.
Kurde, prawie.
Dostał lepę na twarz.
Ty jesteś nauczycielem czy co? Bo
Nie, naucz się by cię linijką zbił.
nie ma tu linijki.
<laughs> Dostał znowu.
Ej, daj mnie tak w podskoku wywal, jak będę biegnął. Daj. Jak będę biegnął.
Czekaj, czekaj, no. No.
No.
Nie działa to tutaj tak.
Dawaj. No. No nie no.
Ale mogę cię tak cały czas bić, jak chcesz.
Dobra. Ja idę pooglądać, co tu się dzieje, spoko.
No.
Ale ty tam ogarnij. Wszystko. Siema, Zbysiu. Dobra. Teraz takie ważne pytanko. Czy mamy posprzątać w tym domu?
Masz zadania w książce.
O. Dobra, ale ty masz książkę.
Pierwsze trzeba upiec to wszystko. Masz dwa kurczaki i upieczesz je zaraz. Masz jeszcze jednego.
O, patrz, pieczą się, widzisz? No, pieczą się. Mi już się robią.
<laughs> Nie, czekaj, to zrobimy to inaczej. Wiem.
Mam już dwa kurczaki.
A nie, bo teraz kurde tak nisko się kuca. Zapomniałem chociaż. Ja może... Daj mi wszystkie ziemniaki. Dziękuję bardzo. To się nazywa kolega.
Misja zrobiona, czy nie?
Nie.
Jeszcze jeden ziemniak.
Pamie!
I co?
I chyba... O, dobra.
O, no dobra, muszę jechać na zakupy, samochód stoi. Tak. Dobra, ja będę pierwszy! Go, go, Power Rangers!
No. Za dużo tych energetyków pijesz, chłopie.
Jedzenie tu schowamy. <laughs> Jest, nie ma.
Ty. O
<laughs> Tepło go.
Dobra.
O.
Ty, gdzie ty jesteś? Ej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Ja wyszłem z samochodu.
O, ja też jestem. Dobra! Święta są. Chociaż raz my się nie bijmy. Ale fajna fura, Porsche.
Złota rybka. Dzień dobry.
Złota rybka.
Dzień dobry.
Siema, Grzesiu. Co trzeba było kupić?
Czekaj, co trzeba kupić właśnie? Tu jest napisane. Kupić na ciasto makowie 20 ciasteczek.
Makowiec.
20 ciasteczek. Mam. Oraz
Makowiec.
kole. Biorę.
Co tu jest? A, tam było.
Dobry. A, jeszcze kup ciasto. Chyba.
No.
A gdzie to jest? Gówno.
Ciasto.
Tu jest makowiec.
Mamy.
Mam.
Ciasto dyniowe tu jest.
Makowiec.
Wszystko? Tak.
A, ty dostałeś komunikat.
35 zł. Proszę, masz 35 zł. Patyka ci dam. Co? Tyle? No to nara.
Ja widzę, wesołych świąt. Elo.
To teraz jedziemy, nie?
No ja już jestem w domu. Co?
Ja też.
No nie, dobra.
Berek.
Kurde, no nie działa to tak kiedyś. Kiedyś to działało lepiej. Pamiętasz, jak kiedyś dało się tak wypierdzielać?
Tak. Tak.
No i było lepiej. No zamykamy się. Pewno mnie dzwoni, odbiorę. Halo. Ty mów szefa. Tekst szefa.
A ja tu mam 35 zł, ty. Dostaliśmy ciastko, jeszcze mam 35 zł. Nieważne.
Wszystko jest w pana rękach. Proszę wyjechać. Dostaje pan awans. Dostajesz awans.
Dobra, będę za pół godziny, wesołych świąt, wesołych świąt. Pół godziny później.
Pół godziny później.
Jak tam odcinek? Ja pierdolę 18 minut. Ej, gdzie ty jesteś?
Ty. Tepnij mnie, tepnij mnie. Tepnij mnie. Dobra, to i kopiemy złoto.
Skopiuj mi kilof. Dobra, rób murzynku, rób.
Co?
Rób murzynku.
A co mam mu robić?
No zbieraj złoto. A ja
Oglądajcie do końca.
będę patrzył przez dziurki.
A, to się tam nie zapatrzy.
Ogólnie widzowie, taka ciekawostka dla was, jeśli chcecie mieć trochę więcej FPS-ów na shaderach, wchodzicie w ustawienia, shadery, w opcje shaderów tutaj macie i włączcie sobie na pewno profil na RTX, na RTX-ie i wejdźcie sobie w internal debug i włączcie sobie ray tracing.
Oglądajcie. Dokładnie. Wchodzicie tutaj.
Trochę skoczy wam FPS-ów skoczy.
Więc tutaj macie to i ray tracing. Oczywiście korzystamy i ustawcie sobie RP są na po prostu na zielony kolor, bo to też nic nie zmienia, a dużo zżera FPS-ów.
A, tak. Jeszcze. Tutaj, tak, dokładnie.
I shadery są komplet shader, elementary.
Komplementary. Dam do opisu, o tak powiem.
No, też dam. No musisz mi wysłać link.
Nie ma sprawy.
No, że ja mam inną wersję, nie? Ty masz trochę chyba nowszą.
No ja mam nowszą, bo ja mam 3.3.3 wersję.
A ja mam... To ja mam trochę chyba nowszą, nowszą.
Ty masz 2.2.2 chyba.
Ja mam 4.2.2.
Ej, ja mam 4.3.3, sorry.
To masz trochę lepszą, no. Znaczy nowszą, bo jest.
No, trochę nowszą. Ale szczerze nie wiem, czy będą jakieś duże różnice.
Ale to niczym się w sumie nie różni. FPS-y są na takim samym poziomie.
O właśnie, no chyba, że FPS-y chyba, że trochę zoptymalizowali te shadery.
A ile masz teraz mniej więcej?
120.
To ja mam 60.
130.
No i tak jest git.
No mówię ci, może zoptymalizowali je teraz pod nowszą wersję.
Mam 20.
I co?
Szukamy, nie?
No ja właśnie szukam tutaj też ci próbuję pomóc w miarę.
A co trzeba było zrobić? Zobacz w tej karteczce.
Dzień dobry. Ale tu nie było napisane. A ty nie masz nic zapisane na czacie? Że na przykład wykop czy coś?
Nie. Nie, nie, ja po prostu kopię.
Bo to mapę zbugowaliśmy.
To jest to tepanie.
Możeśmy mapę zbugowali.
Możliwe. Mamy już 20 minut odcinka, 21.
No ja też.
A ja nie mogę nic innego rozwalać, nie chcę ci nic mówić. Ja nie mogę nic rozwalać, dzięki. No ciebie mogę klepać.
Wiesz co, bo ty masz kilo przystosowany do kopania tylko złota.
Ty, faktycznie. Potrzebujemy chyba jeszcze trochę tego złota, ale...
Ale tu nie ma już.
Właśnie. Sorry. To jest w ogóle portal z węgla.
No.
Z węgla.
Wiesz co, to chyba trochę sensu już nie ma.
Czekaj. Sorry. Co to trzeba zrobić? Pod mapą coś jest. Czekaj. Przycisku raczej nie trzeba, nie? Osobę.
No. I dlatego się buguje. Dlatego mówię ci, najlepszą opcją byłby tu survival teraz. Po prostu ten odcinek sobie odpuścić już.
Dobra, wiecie? Albo zrobimy po prostu tak, że sobie damy kreatywę. Ej, czemu nie mogę?
Bo wpisujesz Game Mode Creative, a nie Game Mode 1.
I dajcie mi pochodnie. Mamy. Czekaj. O, TP, tu jest TP. Czemu to nie można? Jak odpalić to?
Czekaj.
To jest jakieś TP, no. Ale to i tak.
Aha, to mnie tepa na chatę.
Ty mnie teraz też.
W sumie do tego iglo. Jest tu coś jest. Nic nie ma. Oj, oj, oj. Mamy problem.
Etap pierwszy.
Tepnij się do mnie po prostu. No, dobra. Wczoraj nie czytowaliśmy. Po prostu chodź znaleźć guzik, nie? Bo to raczej o to chodzi, jak jest etap pierwszy, nie?
A może, nie wiem. Adventure. A Mister Ega. Gramy w survival. Kopiemy to drewno.
Świąteczne wyzwania? Etap drugi. Tepnij się do mnie. Jeszcze zepsułem, ale dobra.
O Boże.
Jak nazywał się pierwszy? Rudolf chyba, nie? Rudolf, dobrze. I ciebie nie tepa. W jakim kraju mieszka Mikołaj? No to... Japonia, nie? Nie no, ale nie no.
Popularną lekturą świąteczną jest opowieść wigilijna.
Stary, mnie nie tepa. Dobra, ja po... Dobry.
Ile reniferów ciągnie sani Mikołaja?
12, 6, 9.
A nie. A nie.
O, jest. O, reszcie jesteś.
Rodzice! Tulimy!
Magiczne <laughs> śmiech. Nie gadaj, że to jest od początku, nie?
Nie wiem, mi się wydaje, że to jest koniec.
Tak. Dziękuję za przejście mojej mapy. Ale to wysadziło. Pa! <laughs>
Juuu.
Ej, masz Word Bay... Word Edita?
Nie, bo to nie jest na pluginie. Ja mam coś innego.
Takie coś mam.
Gdzie ty to postawiłeś? Wiesz co? A ja mam taki coś. A ja mam taki coś. To jest lepszy.
Nie! Nie!
Co? Co ci się dzieje?
Nie!
Wybucha.
Nie!
A ty stoisz w miejscu, nic ci nie martw. Czemu wyszłeś?
Wolę tego nie widzieć.
Co? Ja mam jakieś 30 FPS-ów. Dziwne. Jeszcze mi się TNT nie odpala. Czy już jest taki mocny lag serwera?
Tak, bo ja ledwo wejść mogłem.
Tu jest tyle temat. 20 FPS-ów. Oj, te shadery. Jestem... Wiesz też, że my jesteśmy na shaderach, nie? Nie wiem, jak tam ty.
Też, też.
Ja się nie dziwię. Ale jest.
Ale laguje.
Nie, to jest tak. Jak się oddalisz, to jest tak. Dobra. 60 FPS-ów miałem tu, ale... Tepię. Tepię do tego miejsca, gdzie jest TNT. To co, wychodzimy z serwera i się żegnamy tak normalnie bez lagów, czy...
Tak. Do widzenia, serwer, papa. Serwerowi mówimy papa.
To by było na... O Jezu, to by było na tyle w tym odcinku, tam jeszcze został typo.
Tak. Dziękujemy za oglądanie.
Stawcie łapkę w górę, subskrypcję raz z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły żadne materiały.
Dokładnie.
W ogóle masz prezent na głowie, ale to nieważne.
Wiem.
No i co? Siema!
Siemka.